A, to też jest dobre pytanie. To już nawiązuję nawet do tej analogii z tym balonem, który miał symbolizować rozszerzający się wszechświat.
Mhm.
No ale dobrze, no to co w tej analogii jest wnętrzem balonu i zewnętrzem balonu? I tutaj niestety właśnie ta analogia balonowa się załamuje. Tutaj znowu, tutaj znowu odzywają się te nasze euklidesowe instynkty, że my jak sobie wyobrażamy jakąś zakrzywioną przestrzeń, to ta zakrzywiona przestrzeń jest zakrzywiona w czymś, w jakimś wyższym wymiarze. Mamy, no właśnie, wyobra- wyobraźmy sobie taką, o, jak sobie wyobrażamy powierzchnię Ziemi, tak, powierzchnię sfery, ona jest dwuwymiarowa, no ale też jest zanurzona w trójwymiarowej przestrzeni euklidesowej, żebyśmy mogli ją sobie jakoś wyobrazić.
Mhm.
Ale z matematycznego punktu widzenia nie musi tak być. Te zakrzywione czterowymiarowe czy n-wymiarowe przestrzenie o skomplikowanej geometrii, one nie muszą być zanurzone w niczym większym. Więc ogólna teoria względności i nasza współczesna kosmologia, ona y, opisuje czasoprzestrzeń jako taki czterowymiarowy twór, który nie jest zanurzony w czymś większym.
Czyli,
Chociaż są też takie, przepraszam, chociaż są też takie, które wyobrażają sobie, że tych wymiarów jest więcej.
czyli to jest wymiarów więcej, czyli że jest więcej tych lejków tak zwanych?